Sąsiedzi twierdzili, że ukradłem siedemdziesiąt dwa drzewka wiśni i doprowadzili do mojego aresztowania. Pozwałem ich na trzy miliony dolarów. Pozwólcie, że zacznę tę historię od podania trochę, trochę tła. Jestem emerytem, po ponad pięciu dekadach pracy w służbie zdrowia i ratownictwie. Obecnie jestem prawnie niewidomy, ale w czasie wydarzeń, które opisuję, miałem jeszcze częściowo zachowany wzrok. Z powodu problemów zdrowotnych musiałem odtworzyć złote lata mojego życia. Wybrałem hodowlę drzew i papug. Mój syn mieszkał dwa tysiące czterysta kilometrów ode mnie, więc żyłem sam. Byłem staruszkiem na wózku inwalidzkim, nazywajcie mnie Jurek, który wybrał życie według własnych zasad. To, co zamierzam wam opowiedzieć, odtwarzam na podstawie nagrań z kamer, dokumentów prawnych i wspomnień, które mogą być miejscami nieścisłe. Niemniej, postaram się być jak najbliżej prawdy. Dodam jeszcze, że piszę to na telefonie komórkowym. Cała historia zaczęła się od pewnego wydarzenia, które było katalizatorem dalszych wydarzeń. Nie zdradzę szczegółów tego incydentu, ale wystarczy powiedzieć, że została wezwana policja, a sąsiedzi otrzymali najsurowsze możliwe ostrzeżenia. To zdarzenie zamiast uspokoić sytuację, tylko podsyciło konflikt. Okazało się, że moi sąsiedzi to prawdziwe wilki z genami dynamitu i głowic nuklearnych. Czekała mnie lekcja życia, której nigdy nie chciałem, ani nie zasłużyłem, ale była to lekcja rodem z The Twilight Zone. Dekady temu kupiłem kilka hektarów ziemi od członka rodziny. Większość tych ziem została objęta przepisami plemiennymi, więc zacząłem sadzić drzewa na nieużywanych terenach. Na północnych hektarach postawiłem domy w pełni funkcjonalne, działające poza siecią, więc skupiłem się na południowych ziemiach, gdzie miała miejsce cała ta historia. Kształt mojej działki o powierzchni szesnastu hektarów przypominał garnek z rączką w kształcie litery S. Mój dom został wybudowany w południowo-wschodnim rogu tego garnka. osiemnaście lat temu zacząłem sadzić na południu drzewa owocowe i orzechowe, a także jedno wyjątkowe drzewo, oliwkę z Jerozolimy z Ziemi Świętej. Pewnego dnia skontaktowali się ze mną moi dostawcy drzew, pytając, czy byłbym zainteresowany zakupem wiśni japońskich. Ostrzegli mnie, że mówi się o możliwym zakazie importu tych drzew, więc wykorzystałem tę ostatnią szansę i kupiłem dwa, męskie i żeńskie. Pomyślałem, gdzie do diabła mam je posadzić? Moja działka była już pełna, więc zasadziłem je w pobliżu mojego domu, tak jak to robi się dla cienia w upalne letnie dni. Nie wiedziałem wtedy, że była to jedna z najmądrzejszych decyzji, jakie mogłem podjąć na wielu poziomach. W pierwszym sezonie, gdy zakwitły, ich zapach można było poczuć z kilometra w spokojny dzień bez wiatru. Ich kwiaty okazały się jednym z najpiękniejszych widoków, jakie można sobie wyobrazić, czyniąc z nich prawdziwą wizytówkę mojego domu. Były pierwszym, co każdy zauważał, a ich piękno i zapach przyciągały jak magnes. To był jeden z wielu darów od Boga. W kolejnych latach zauważyłem, że żeńskie drzewo co trzeci sezon, czasami co drugi, wypuszczało młode pędy. Korzenie tych sadzonek mogły zadusić każde drzewa w ich pobliżu, więc trzeba je było przesadzać na wolny teren. Posadziłem je wzdłuż mojego krętego, kilometrowego podjazdu w kształcie litery S oraz wzdłuż boków mojego domu, dzięki czemu wyglądał jak zapakowany w wiśniowy papier prezent.
Ziemia na lewo od mojej działki była skalista i nie nadawała się do sadzenia. Teren na wschód od mojego podjazdu należał do miasta i był oznaczony jako tereny bagienne. Zachodnia strona mojej posiadłości była zabudowana domami, ale w czasie tej historii była to jeszcze niezagospodarowana ziemia. Jakiś deweloper kupił ten teren, podzielił na działki po trzech czwartych hektara i wybudował dom na najbardziej południowej działce. Po zakończeniu tego szaleństwa deweloper postawił domy na reszcie działek. Kiedy wprowadzili się nowi sąsiedzi, zaczął się mój koszmar. Postawiłem elektryczny płot z siatki i, nieznane sąsiadom, kamery z pełnym zakresem audio-wideo, działające dzień i noc. Zrobiłem to, ponieważ owoce, orzechy i warzywa z mojego ogrodu zaczęły znikać. W kolejnym sezonie po wprowadzeniu się nowych sąsiadów zaczęło się piekło. Wiosną w tym roku pojawiło się dziewięć młodych pędów wiśni. Pozwoliłem im rosnąć, aż osiągną wiek odpowiedni do przesadzania. Pewnego dnia pojechałem na wózku inwalidzkim z wiadrami wody i łopatą, by zacząć pracę. Gdy byłem zajęty wykopywaniem młodych drzewek, sąsiadka, którą będę odtąd nazywać Kaśką, wyszła z domu i zażądała wyjaśnień, co robię. Poinformowałem ją, że wykopuję młode drzewka, by przekazać je sąsiadce mieszkającej na północ od mojej działki. Kaśka w sekundę wpadła w szał, krzycząc, że nie mogę tego robić, bo drzewa należą do niej i muszę je jej oddać. Wyjaśniłem jej, że to się nie stanie, co tylko ją rozwścieczyło. Ruszyła w moim kierunku, wylewając potok obelg. Gdy próbowała wspiąć się na moje ogrodzenie, na które składało się sześć metrów elektrycznej siatki, dostała nauczkę, dosłownie. Po dojściu do siebie jej potok obelg stał się wręcz komiczny. Powtarzałem tylko, moja ziemia, moje ogrodzenie, moje drzewa, zrobię co chcę. Na co Kaśka zaczęła wrzeszczeć. Kto to jest Kaśka? Nie jestem Kaśką. Przestań mnie tak nazywać. Szybko zmęczyłem się tym tornadem obelg. Wbiłem łopatę w ziemię, podparłem się na niej, żeby wstać i wgramoliłem się z powrotem na wózek. Zabrałem wiadro z kilkoma wykopanymi sadzonkami i rzuciłem. Pa, Kaśka! Czekając, aż koła wózka się zaangażują, widziałem, jak Kaśka wraca do domu, a ja pojechałem do swojego. Około pół godziny później moje papugi zaczęły krzyczeć, a ktoś zaczął dzwonić do drzwi i walić w nie pięściami. Na kamerach widziałem trzech policjantów. Gdy otworzyłem drzwi i zapytałem, jak mogę pomóc, poinformowali mnie, że otrzymali zgłoszenie, że ukradłem drzewa i zaatakowałem kogoś wcześniej tego dnia i chcieli wiedzieć, co o tym wiem. Powiedziałem, chodźcie za mną i podjechałem do sadzonek, które jeszcze musiałem wykopać. Policjanci zapytali, czy je sadzę. Odpowiedziałem, że nie. Wykopuję je, żeby nie zadusiły się nawzajem. Zapytali, gdzie są drzewa, które rzekomo ukradłem. Zaprowadziłem ich do szopy, gdzie umieściłem wiadro i wyjaśniłem, że muszę przesadzić młode drzewa, ponieważ ich korzenie się duszą. Potem poprosili, bym zaprowadził ich tam, gdzie miało dojść do rzekomego ataku. Podjechałem z nimi z powrotem do miejsca, gdzie wykopywałem drzewka, wskazałem na linię ogrodzenia i powiedziałem tam. Zapytali, gdzie dokładnie? Byli wyraźnie zdezorientowani. W tym momencie Kaśka wybiegła i zaczęła znowu wylewać swój potok obelg. Obaj policjanci próbowali ją uspokoić i nakłonić, żeby wróciła do domu, ale bezskutecznie. Wezwali posiłki. Po wieczności pełnej ogłuszających, wymiotnych wyzwisk Kaśka została obezwładniona przez czterech policjantów i zaprowadzona z powrotem do domu.
Dwóch policjantów zostało ze mną i poprosiło o wyjaśnienie, co dokładnie się wydarzyło, bo ich zdaniem sytuacja była absurdalna. Powiedziałem, żeby nie wierzyli w ani jedno moje słowo. Obaj otworzyli szeroko oczy, a ich szczęki opadły. W każdej kłótni są trzy strony. Moja, jej i prawda, dodałem. W niemalże idealnej synchronizacji powiedzieli, dobrze, co więc jest prawdą. Bez słowa wyciągnąłem telefon, otworzyłem aplikację do kamer, odnalazłem nagranie z interesującego nas momentu, włączyłem dźwięk na maksymalną głośność i dałem im telefon. Gdy dotarli do momentu, w którym zacząłem nazywać ją Kaśką, obaj wybuchnęli śmiechem. Jeden z nich zapytał, czy jestem użytkownikiem Reddita. Powiedziałem, że czasami, ale głównie oglądam YouTube. Potem otworzyłem stronę z tytułami i aktami własności ziemi i pokazałem im, jak moja linia ogrodzenia jest o pięć metrów wewnątrz granicy mojej działki, aby pozostawić miejsce na wypadek, gdyby służby ratunkowe musiały przejechać. Następnie wyciągnąłem rachunki, dokumenty celne oraz opis moich japońskich wiśni, upewniając się, że zauważyli moje nazwisko, adres, podpis i daty. Jeden z policjantów poszedł do samochodu, a drugi wyjaśnił mi moje prawa dotyczące postawienia jej zarzutów wtargnięcia. Powiedziałem, że chcę to zrobić. Poszedłem na front domu i obserwowałem ich rozmowę na kamerach. Wkrótce potem dwóch policjantów wróciło do domu Kaśki. W pewnym momencie znowu usłyszałem jej wyzwiska, ale potem zapadła cisza. Policjant, którego będę nazywać Władkiem, powiedział mi, że mogę wezwać ich w razie kolejnych problemów i podał mi swoją wizytówkę. Podziękowałem mu i wróciłem do środka, planując dokończenie pracy nad sadzonkami następnego dnia. Zadzwoniłem do sąsiadki z tyłu mojej działki i powiedziałem jej, że przyjadę do niej jutro, na co odpowiedziała, że spotka się ze mną przy płocie i przeciągnie wiadro z sadzonkami za pomocą haka. Super, pomyślałem. Taki plan bardzo mi odpowiadał, bo oszczędził mi piętnastokilometrowej podróży w obie strony. Podczas jedzenia kolacji, jakieś dwie godziny po popołudniowym cyrku, ktoś zaczął walić w moje drzwi tak, jakby próbował obudzić wszystkich zmarłych w promieniu siedemdziesięciu kilometrów. Kamery pokazały Kaśkę i jej męża, którego od teraz będę nazywał Krzyśkiem, wrzeszczących. Wiem, że tam jesteś, wyłaź natychmiast. Gdy dalej walił w drzwi, zadzwoniłem do policjanta z wcześniejszej interwencji, którego będę nazywać Zeusem. Prawie nie mógł zrozumieć, co mówiłem przez hałas wywołany uderzeniami w drzwi i krzyki moich papug. Po kilku minutach usłyszałem na kamerach syreny. Po chwili sześciu policjantów otoczyło moje drzwi i po kilku minutach udało im się uspokoić agresywną atmosferę, która była gęsta jak zupa grochowa. Policjant, którego nazwę rycerzem Wiktorem, zadzwonił do mnie na komórkę, pytając, czy chcę, żeby Krzysiek dostał zakaz wstępu na moją posesję. Odpowiedziałem zdecydowane tak. Na kamerach obserwowałem, jak policjanci wyprowadzają ich z mojej posesji. Moja brama była zamknięta, więc biedni funkcjonariusze musieli się przez nią wspiąć. Później naprawiłem ten problem, instalując bramę elektryczną, którą mogłem otwierać zdalnie z domu lub za pomocą kodu.
Kamery przy południowej bramie były bardzo zamazane. Wyglądało na to, że Krzysiek albo Kaśka spryskali je czymś, ale dźwięk wciąż działał idealnie. Policjanci nałożyli na Kaśkę zarzut wtargnięcia, a Krzysiek również dostał zakaz wstępu. Kaśka zaliczyła swoją pierwszą wizytę u sędziego, na której zamierzałem się stawić. Po wszystkim zadzwoniłem do męża sąsiadki z tyłu działki i zapytałem, czy może wieczorem przyjść i oczyścić kamery przed zachodem słońca w zamian za kosz owoców do wyboru. Miło mieć takich dobrych sąsiadów, którzy chętnie poświęcają swój czas i wysiłek. Następnego ranka wróciłem do przesadzania sadzonek. Kaśka znowu wyszła na zewnątrz, oferując powtórkę swoich obelg, karenizmów i czystego szału. To właśnie wtedy upewniłem się, że Kaśka to wyjątkowy przypadek. Narcyz i socjopatka żyjąca w alternatywnej rzeczywistości, pełnej jednorożców, tęczy i małp, służących na każde jej skinienie. Dokończyłem pracę, włożyłem wszystkie sadzonki do jednego wiadra i zadzwoniłem do sąsiadki z tyłu działki, żeby umówić się na przekazanie drzewek. Kiedy przejeżdżałem obok Kaśki, zaczęła krzyczeć, że mam oddać jej jej drzewa. Powiedziałem: Kaśka, przecież omawialiśmy to wczoraj. Co jest z tobą nie tak? Te drzewa nie są twoje. Obiecałem je sąsiadce, nie tobie. Pojechałem do sąsiadki, a ona zapytała, co się dzieje. Kiedy opowiadałem jej o wczorajszej farsie, zobaczyłem, że nasz wspaniały policjant znowu przyjeżdża, tym razem od strony wschodniej. Okazało się, że Kaśka zadzwoniła na policję i oskarżyła mnie o kradzież drzewek oraz o to, że wzięła ode mnie za nie pieniądze. Ten policjant nie znał wydarzeń z poprzedniego dnia, więc wszyscy troje obejrzeliśmy nagrania z kamer. To był film godny Oscara, pełen śmiechu, frustracji i absurdu. Sąsiadka kręciła głową, a ja powiedziałem, że Kaśka potrzebuje nowej białej kurtki z długimi rękawami, wiązanej z tyłu na piękne kokardy. Policjant parsknął śmiechem, a ja dodałem, że Kaśka powinna trafić albo do różowego pokoju na czas wyciszenia, albo do miękkiego, skocznego pokoju, bo jest naprawdę wyjątkowa. Policjant ledwo powstrzymał śmiech. Biedny policjant w końcu opanował się i powiedział, że zajmie się tym. Tego policjanta nazwę odtąd miedzianym fasolką w hołdzie brytyjskiemu komikowi panu Beanowi. Sąsiadka z tyłu działki i ja jeszcze chwilę rozmawiałyśmy, umówiłyśmy się, że przyjdzie do mnie po owoce i na herbatę w najbliższym czasie, a potem się pożegnałyśmy. Ja miałem robotników, którzy mieli się zjawić, żeby naprawić moją bramę i ogrodzenie na południu. Niech Bóg błogosławi mężczyzn, którzy potrafią zespawać stal w piękne arcydzieła. Po zakończeniu pracy zaprosiłem ich do domu na szybkie grillowanie, hamburgery i sałatki z mojego ogrodu. Nasz późny obiad został przerwany przez wrzaski, które rozdarły ciszę, jakby chciały rozwalić stratosferę i rozbawić aniołów w niebie. Okazało się, że Kaśka zdobyła megafon. Zadzwoniłem pod numer dziewięćset jedenaście na linię niealarmową. Śmieszne jest to, że tym razem nie musiałem nic mówić. Operator już wiedział, o co chodzi i powiedział, że wysyła ekipę. Biedny miedziana fasolka musiał przeżyć powtórkę z filmu pięćdziesiąt odcieni szaleństwa. Kaśka dostała kolejną wizytę u sędziego i zarzuty za zakłócanie porządku oraz nękanie starszej, niepełnosprawnej osoby. Zaproponowaliśmy biednemu policjantowi burgera i herbatę. Skorzystał z naszej oferty, wziął dwudziestominutową przerwę i zjadł z nami.
To była zbyt krótka chwila spokoju, bo wkrótce wezwano go z powrotem do służby. Podziękował, wypił herbatę jednym haustem, złapał burgera i pobiegł. Powiedziałem robotnikom, witajcie w moim życiu, niekończąca się opera mydlana pod tytułem Szalone cyrkowe zwroty akcji. Śmiali się i rozumieli mnie. Podziękowali za poczęstunek, spakowali się i wykonali jeszcze ostatni test bramy przed odjazdem. Na wschodniej granicy panował spokój, ale wszyscy znamy to przerażające powiedzenie, najciszej jest zawsze przed burzą, prawda? No cóż, pewnego sobotniego poranka zbierałem warzywa w ogrodzie, gdy usłyszałem delikatny syk. Nie mogłem zlokalizować źródła dźwięku, a zanim się zorientowałem, zostałem zaatakowany, uderzano mnie i bito pięściami. Nie byłem w stanie się bronić przed ciosami, które spadały na mnie z wielu stron. Uderzenia wydawały się nie mieć końca. Gdy się ocknąłem, była już noc. Mój wózek leżał na mnie, a ja leżałem we własnej zakrzepłej krwi. Próbowałem znaleźć telefon, który był obok mnie z rozbitym ekranem. Udało mi się wybrać numer dziewięćset jedenaście, ale nie byłem w stanie mówić. Jedyne, co z siebie wydobyłem, to niezrozumiałe dźwięki. Zeus i jego partner pojawili się przy wschodnim ogrodzeniu. Słyszałem, jak wołają moje imię. Zacząłem krzyczeć, ile tylko mogłem. Później dowiedziałem się, że wezwali straż pożarną, bo po chwili usłyszałem więcej syren. Wysłałem Zeusowi kod do bramy południowej przez es em es-a. Znaleźli mnie moi wybawcy, anioły w ludzkich ciałach. Oszczędzę wam szczegółów tego, co mi się stało. Powiem tylko, że skończyło się na złamanej żuchwie w trzech miejscach, siedmiu złamanych żebrach, przebitym płucu, wstrząśnieniu mózgu, rozciętej wątrobie oraz innych obrażeniach wewnętrznych i tkanek miękkich. Moje oczy były podbite, a ręka złamana. Wyglądałem jak patchwork malowany na biało, czarno, fioletowo, niebiesko i brązowo. Byłem prawdziwym obrazem nędzy i rozpaczy. Zeus i rycerz Wiktor odwiedzili mnie po powrocie ze szpitala, by porozmawiać o tym, co się wydarzyło. Musiałem podpisać swoje zeznanie w szpitalu, a oni zabrali kopię nagrań z kamer. Okazało się, że Krzysiek spryskał farbą to, co uważał za wszystkie kamery skierowane na mnie podczas ataku, ale nie wiedział o kamerach zamontowanych w drzewach owocowych i wzdłuż zachodniej granicy działki. Kamery uchwyciły, że Krzysiek nie dotknął mnie ani razu, ale trzej mężczyźni, prawdziwe bestie z piekła rodem, bili mnie na jego oczach, a on krzyczał i wydawał im polecenia, jakby był widzem na gali w wrestlingu. Krzysiek i Kaśka byli idealnie do siebie dopasowani. Oboje byli wyjątkowym rodzajem szaleńców. Krzysiek zdobył parę nowych, błyszczących bransoletek, takich, jakie uwielbiają gwiazdy filmowe, oraz trzygwiazdkowy nocleg po sesji zdjęciowej, która uwieczniła jego rolę w pięćdziesiątych odcieniach szaleństwa. Krzysiek wyszedł za kaucją, czekając na proces, a w tym czasie śledczy zajęli się szukaniem tych trzech napastników. Powiedziałem im, żeby zaczęli od znajomych i rodziny Krzyśka i Kaśki, bo nigdy wcześniej nie widziałem tych ludzi. No i proszę, jak to śledczy robią, kilka tygodni później znaleźli ich. Okazało się, że to trzej młodsi bracia Krzyśka. Cóż, w rodzinie Krzyśka ewidentnie wszystkie jabłka są robaczywe, zgniłe i kwaśne. Wydano nakazy aresztowania i przekazano je pięciu innym stanom. Bracia zostali złapani w swoim rodzinnym stanie, zakłócono ich w ich własne komplety bransoletek, zrobiono zdjęcia do policyjnej galerii i przyznano trzygwiazdkowe zakwaterowanie. Obiecano im darmowe wakacje w moim stanie, gdy tylko uda się zorganizować transport.
Nie sądzę, żeby Krzysiek był zadowolony, że pomogliśmy policji w przyznaniu jego braciom głównych ról w tej operze mydlanej. Ale jeszcze tej samej nocy, kiedy bracia Krzyśka zostali aresztowani, moje kamery uchwyciły, jak Krzysiek i Kaśka przyszli na zakupy na mojej działce. Zadzwoniłem po odważnych chłopaków w niebieskich mundurach, którzy przyjechali bez syren i świateł, bardzo cicho, wykorzystując nowo zainstalowaną bramę z kodem. Spektakl, który Kaśka i Krzysiek odegrali na moim podwórku, był bezcenny. Usiadłem wygodnie z popcornem w ręku i oglądałem na żywo ich improwizowaną komedię. Mieszanka tupetu i poczucia należności się wszystkiego była wręcz groteskowa. To, co się działo, przypominało sketch Monty Pythona albo duet komiczny Laurel i Hardy. Czterech policjantów goniło tych dwoje po moim ogrodzie, a oni wyrzucali zrabowane rzeczy w stronę funkcjonariuszy. Był to prawdziwy pojedynek na jedzenie w wielkim stylu, gigantyczne proporcje farsy i absurdu. Jak każda dobra sztuka, także ta miała swój dramatyczny finał. Kaśka i Krzysiek dostali swoje bransoletki, a kurtyna opadła. Po zabraniu ich do radiowozu na odświeżające spa, czy tangi mycie z resztek jedzenia, dostali zaproszenia na spotkanie z sędzią. Osiem dni po tej wielkiej uczcie na mojej działce obudziłem się w środku nocy przez huk silników i dźwięki przypominające paznokcie drapiące po tablicy. Brzmiało to tak głośno, że mogło obudzić aniołów w niebie. Znów zadzwoniłem pod dziewięćset jedenaście. Do tej pory miałem ich numer w ustawieniach szybkiego wybierania. Tym razem okazało się, że dwaj bracia Kaśki próbowali wyzwolić mój płot. Kamery uchwyciły ich na gorącym uczynku, w ich samochodach z olbrzymimi kołami, które najwyraźniej miały kompensować ich inne braki. Łańcuchy, które przyczepili do haków holowniczych swoich aut, były przymocowane do mojego ogrodzenia. Kilka słupków wyrwano z ziemi, a metalowa siatka przypominała teraz srebrny makaron ramen rozrzucony na ziemi. Iskry latały wszędzie, wyglądało to jak pokaz fajerwerków w czwartego lipca. Ci dwaj bracia okazali się wyjątkowym rodzajem głupców, bo przyczepili metalowe łańcuchy do metalowych aut, a potem podłączyli je do mojego elektrycznego ogrodzenia. Naprawdę? Wyłączyłem prąd w płocie, żeby nie zrobić im większej krzywdy, a potem wezwani policjanci rozdali im kolejne bransoletki i trzygwiazdkowe zakwaterowanie. Okej, moi drodzy, jeśli prowadzicie rachunek, to właśnie doszliśmy do siedmiu zatrzymanych osób. Pomyślałem sobie, jak bardzo ta opera mydlana może się jeszcze pogorszyć. Nie wiedziałem, jak bardzo byłem naiwny. Wciąż miałem się przekonać, jak głęboka jest ta królicza nora szaleństwa. Podczas gdy zajmowałem się naprawą mojego ogrodzenia i wzmacnianiem zabezpieczeń, czekałem z niecierpliwością na swoją chwilę chwały w sądzie. Z tego euforycznego zamroczenia wyrwało mnie nagłe bzyczenie i pukanie do drzwi. Moje ogrodzenie wciąż było w naprawie, więc kamery pokazały dwóch zastępców szeryfa czekających na odpowiedź. Gdy otworzyłem drzwi, poinformowali mnie, że mają nakaz aresztowania mnie i że muszę z nimi iść. Poprosili, żebym wstał i nie stawiał oporu.
Kiedy próbowałem wyjaśnić, że od dekady poruszam się na wózku inwalidzkim, powiedzieli, że zostali poinformowani, iż udaję niepełnosprawność, by wzbudzać współczucie. Następnie podnieśli mnie z wózka, a gdy upadłem na podłogę, wyraz szoku i zażenowania na ich twarzach był niemal wart tego, co właśnie przeżywałem. Przez następne trzy godziny zastanawiali się, jak mnie przetransportować razem z moim tysiąckilogramowym wózkiem. Ostatecznie zabrali mnie na składanym wózku inwalidzkim, do którego skuli mi ręce. Po mojej sesji zdjęciowej w areszcie poprosiłem o tuzin zdjęć na wysoki połysk. Zostałem poinformowany, że jestem aresztowany za kradzież na wielką skalę, składanie fałszywych zgłoszeń na policję oraz liczne zarzuty nękania i zastraszania. Użyłem jedynego telefonu, by zadzwonić do swojego prawnika. To była nowa, nieznana mi dotąd liga szaleństwa. Oszczędzę wam długiego i nudnego opisu prawniczego bagna, z którego mój adwokat musiał mnie wyciągać, i przejdę do najciekawszych faktów. Według tego, co udało się ustalić mojemu prawnikowi i śledczym, siostra Kaśki, która pracowała w biurze sądu, przepchnęła sfałszowane raporty policyjne, by prokuratura mogła postawić mi zarzuty. Zarzut kradzieży opierał się na kłamstwie, że ukradłem wszystkie japońskie wiśnie z mojej ziemi. W tamtym czasie miałem ich siedemdziesiąt dwie. Twierdzili, że każde drzewo było warte dwa tysiące trzysta złotych, co łącznie dawało ponad sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Oskarżyli mnie również o nękanie ich rodziny poprzez składanie fałszywych zarzutów i zgłoszeń na policję. Rodzina szaleńców, zarówno Kaśki, jak i Krzyśka, została wymieniona w pozwie przeciwko mnie. Matki, ojcowie, ojcowie, bracia i siostry wszyscy dołączyli do oskarżeń. Złożyli również pozew cywilny o odszkodowanie w wysokości pięćdziesięciu milionów złotych. Każdy z nich domagał się pięciu milionów za szkody. Czyste szaleństwo! W miarę jak prawda wychodziła na jaw, okazało się, że siostra Kaśki użyła łatwowiernego sędziego, by podpisał nakaz aresztowania. A potem przyszedł czas na konsekwencje. Naprawienie mojego nazwiska i wyczyszczenie kartoteki zajęło ponad dwa lata. Zobaczcie wstęp, dlaczego było to dla mnie szczególnie ważne. Ponad rok później Kaśka, jej siostra i Krzysiek zgodzili się przyznać do mniejszych zarzutów i odsiedzieć sześć miesięcy, ponieważ mieli czwórkę dzieci poniżej siódmego roku życia. Ich dzieci miały odpowiednio jedenaście, siedem, sześć i trzy lata. Siostra Kaśki została zwolniona z pracy przez tego samego sędziego, którego oszukała. Dwaj bracia Kaśki odsiedzieli po pięć lat każdy i zostali zobowiązani do zapłacenia mi po dwieście tysięcy złotych odszkodowania. Krzysiek i Kaśka zostali zobowiązani do zapłacenia mi po sto tysięcy złotych za straty związane z ich cyrkiem i bałaganem. Trzej bracia Krzyśka zostali skazani na kary od dwudziestu pięciu lat do dożywocia za napaść na osobę starszą i niepełnosprawną, co spowodowało poważne obrażenia ciała. Każdy z nich miał również zapłacić mi po milion złotych odszkodowania. Mój prawnik miał swoje wielkie żniwa, kiedy złożył pozew zwrotny przeciwko obu rodzinom, Kaśki i Krzyśka. Udało nam się dojść do ugody w wysokości trzynastu milionów złotych, z czego jedna trzecia trafiła do mojego prawnika. Zostałem właścicielem pięciu z sześciu domów należących wcześniej do trzech głównych rodzin, które brały udział w tej farsie, a także uzyskałem dostęp do ich oszczędności, akcji, obligacji i biżuterii.
Każda osoba zamieszana w ten koszmar dostała sądowy zakaz zbliżania się na mniej niż dziewięćset metrów do mnie lub mojej posiadłości. Wszyscy zostali objęci ośmioletnim okresem prób, z zaznaczeniem, że pierwotne zarzuty, poza trzema braćmi Krzyśka, którzy zostali skazani na podstawie oryginalnych oskarżeń, mogą zostać wznowione i osądzone, jeśli złamią warunki zawieszenia wyroku. Po tych wszystkich wydarzeniach sąsiedzi z tyłu działki, nazwijmy ich Małgorzatą i Piotrem, odwiedzili mnie, by porozmawiać o ostatnich pięciu latach tej szalonej farsy. Piotr przyniósł mi dwa tysiące złotych w gotówce, mówiąc, że to za drzewa, owoce i warzywa, które dałem im przez te wszystkie lata. Małgorzata powiedziała, żebym wydał je na coś, na co normalnie bym się nie zdecydował. To wspaniali ludzie. Będę tęsknił za życiem w ich sąsiedztwie. Obiecałem im, że postaram się utrzymać spokój w naszej społeczności w przyszłości, ale wydaje się, że przyciągam do siebie szaleństwo. Pożegnaliśmy się przy grillu z wołowiną i homarem oraz miętowymi julepami, które popijaliśmy, gdy słońce zachodziło. Naprawdę wspaniali ludzie. A potem uderzył huragan Irma. Pisząc te słowa, mogę oficjalnie powiedzieć, że sprzedałem wszystko i przeprowadzam się do miejsca, gdzie, mam nadzieję, będzie mniej szalonych mieszkańców. Chcę zakończyć tą historię lekcją, którą chcę się z wami podzielić. Przez cały ten koszmar byłem zawsze zdezorientowany, jak ludzie mogą być aż tak szaleni. Pewnego dnia miałem olśnienie. W końcu zrozumiałem, skąd brała się moja dezorientacja. Dezorientacja to złość powstała wtedy, gdy umysł próbuje zapanować nad pierwotnym instynktem ciała, by sprać na kwaśne jabłko kogoś, kto niewątpliwie na to zasłużył. Pozostańcie czujni, moi przyjaciele. Na świecie naprawdę są szaleni ludzie.